Witam was bardzo, ale to bardzo serdecznie. Ja jestem TheWojwym, a to mój pierwszy odcinek z nowej serii, który pojawi się na tym kanale, czyli nie taki twardy, jak go piszą. E, tak, słuchajcie, w tej serii będę poszczególnie opisywał każdy czołg, e, jeżeli będę miał taką możliwość, e, pod względem jak ma rozmieszczony pancerz, jakie moduły wybrać, jakie umiejętności dla załogi wybrać. Więc przejdźmy najpierw do pancerza. Tutaj w danych pisze nam, że ten czołg z przodu ma sto dwadzieścia milimetrów. Tak, sto dwadzieścia milimetrów znajduje się jedynie tutaj na tej belce takiej, na tym dziobku i na górnej płycie. E, Dolna płyta ma sto milimetrów, tak samo jak tutaj te dwa, e, wizjery. A tutaj ta jakby ta pochylona płyta ma jedynie o-, osiemdziesiąt. Jest ona pod bardzo, ale to bardzo dobrym kątem, y, i odradzam tutaj strzelać. Jeżeli macie ten czołg z przodu, strzelajcie tutaj w ten karabin, albo w wizjer, albo w dolną płytę. Jeżeli chodzi o bok, pisze nam, że mamy dziewięćdziesiąt milimetrów. dziewięćdziesiąt milimetrów znajduje się dokładnie nad gąskami, a gąski tutaj są liczone jako pancerz warstwowy, czyli dwadzieścia plus dziewięćdziesiąt daje nam sto dziesięć, czyli sto dziesięć milimetrów mamy tutaj, a dziewięćdziesiąt mamy nad gąskami. Jeżeli macie ten czołg z boku, najlepiej strzelać po prostu nad gąskami. Jeżeli chodzi o tył, pisze nam, że mamy dziewięćdziesiąt, dziewięćdziesiąt milimetrów mamy tutaj, a dolna część tyłu wynosi osiemdziesiąt, czyli tutaj. Jeśli chodzi o wieżę, pisze nam, że ma sto trzydzieści milimetrów. sto trzydzieści milimetrów ma tutaj ta osłona, te osłony działa, a ta górna nasłonka ma dwadzieścia. Jeżeli chodzi o samo działo, tutaj mamy pancerz warstwowy, czyli ta osłona działa ma sto piętnaście milimetrów i pancerz właściwy, czyli dziewięćdziesiąt. Czyli mamy do pokonania dwieście pięć milimetrów. Ale tutaj koło działa jest dość spory otwór i jeżeli strzelimy koło działa pociskiem, może, e, pocisk nam wejść z damage'em. Jeżeli strzelimy pociskiem w lewą stronę oddziału albo w prawą, to po prostu pocisk nam zrykoszetuje albo nie przebije. Z boku wieży, tak jak i z tyłu, pisze nam, że mamy s-, sto piętnaście milimetrów i oczywiście to jest prawda, wszędzie mamy tutaj sto piętnaście milimetrów. Jakie moduły powinniśmy do tego czołgu wybrać? Pierwszym, y, modułem standardowo powinno się montować mechanizm dosyłający, a drugim modułem, y, ja bym zamontował tutaj ulepszony system naprowadzania, ponieważ, y, zobaczcie sami, tutaj działo najlepsze ma Yy, Czas celowania trzy przecinek cztery sekundy, więc to naprawdę może nam pomóc. A trzeci moduł to jak woli. Myślę, że filmik wam się podobał. To by było na tyle. Trzymajcie się, cześć.